W ramach czynu zarzucanego oskarżonej Marlenie aktem oskarżenia uznaje ją za winną tego, że w okresie od 22 lipca 2006 roku do 22 września 2006 roku w Bielinach i Wilczy znęcała się psychicznie i fizycznie nad swoim synem Marcinem w ten sposób, że krzyczała na niego, uderzała go ręką w pośladki, szarpała, rzucała na wersalkę, nie zapewniła właściwej opieki, w tym opieki lekarskiej, i zwiększyła cierpienia związane ze złamaniem uda prawego, przedramienia lewego, lewego ramienia, przy czym czyn ten popełniła, mając zachowaną zdolność do rozpoznania jego znaczenia i ograniczoną w stopniu znacznym zdolność do pokierowania swoim postępowaniem. To jest przestępstwa określonego w artykule 207 paragraf 1 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 31 paragraf 2 Kodeksu Karnego. I za czyn ten na podstawie artykułu 207 paragraf 1 Kodeksu Karnego wymierza jej karę 1 roku i 8 miesięcy pozbawienia wolności. W ramach czynu zarzucanego oskarżonemu Rafałowi aktem oskarżenia uznaje go za winnego tego, że w okresie od 22 lipca 2006 roku do 22 września 2006 roku w Wilczy i Bielinach znęcał się psychicznie i fizycznie nad swoim synem Marcinem w ten sposób, że krzyczał na niego, uderzał ręką w twarz, nie zapewnił właściwej opieki, w tym opieki lekarskiej, i zwiększył cierpienia związane ze złamaniem uda prawego, przedramienia lewego, lewego ramienia. To jest popełnienia przestępstwa określonego w artykule 207 paragraf 1 Kodeksu Karnego i za czyn ten na podstawie artykułu 207 paragraf 1 Kodeksu Karnego wymierza mu karę 1 roku i 8 miesięcy pozbawienia wolności. Na podstawie artykułu 39 punkt 2b Kodeksu Karnego i artykułu 43 paragraf 1 punkt 2 Kodeksu Karnego orzeka wobec oskarżonych Marleny i Rafała środek karny w postaci zakazu kontaktowania się z synem Marcinem na okres 5 lat. Na podstawie artykułu 63 paragraf 1 Kodeksu Karnego na poczet orzeczonych kar pozbawienia wolności zalicza okres rzeczywistego pozbawienia wolności. Oskarżonemu Rafałowi od 22 września 2006 roku do 19 lipca 2007 roku, oskarżonej Marlenie od 22 września 2006 roku do 16 maja 2007 roku. Zasądza od Skarbu Państwa na rzecz adwokat Joanny Niedzielskiej kwotę 3030 zł 48 groszy tytułem zwrotu kosztów nieopłaconej pomocy prawnej udzielonej z urzędu oskarżonej Marlenie. Zasądza od oskarżonych Marleny i Rafała na rzecz Skarbu Państwa kwoty po 500 zł tytułem kosztów procesu, zwalniając ich jednocześnie od ponoszenia pozostałych kosztów sądowych.